Sponsorami programu była Jutrzenka i Ćpaj Sport. Trzymaj dalej. Jeszcze dziś w jedynce o dwudziestej sześćdziesiąt dwa film Titanic reżysera Patryka Vegi, Epopeja Narodowa, która zostanie zaprezentowana przez Leonardo da Vinciego i Vincenta Van Gogha. Następnie o dwudziestej dwadzieścia osiem zobaczymy film Kurwa Mać.
Kurwa, kurwa, kurwa mać, kurwa?
Vin Benzyna wcieli się w rolę Briana O'Connora, który w sumie nie żyje, ale Patryk Vega wszystkich umie ożywić, bo <clears throat> Szybcy i Wściekli to prawdziwy temat dla Patryka Vegi, którego się podjął ostatniego lata.
Kurwa mać, kurwa mać, mać, kurwa, kurwa. Kurwa, kurwa, kurwa.
Teraz możemy zauważyć owoc jego pracy. Brian O'Connor nie żyje, teraz macie kurwy spoiler. I chuj wam w dupę. A jeszcze dziś w konkurencji, to znaczy telewizji Puls, zobaczymy naprawdę hot mamuśki w filmie Goło i Wesoło. Zapraszamy. Tylko na... Ah, ah, oh, ah, yeah, right there. Oh my god! Fucking aliens!
Naprawdę!
Po każdym, po każdym filmie Patryka Vegi weź nerwosę, bo naprawdę stracisz w tym filmie nerwy.
Ściągnijcie to! Tylko żeby ktoś cię podsadził.